Nie przepłacajmy za ściągnięcie dzwonka czy tapetki na telefon. Oto jak to zrobić. Wchodzimy na, na tą stronę wapsik kropka p l, dajemy pliki. Przed chcemy ściągnąć dzwoneczki. Wybieramy dzwoneczek,
Tu staro dzwoni, tu tu ten siedzi jak ten a matko kochana.
odsłuchujemy go. Pasuje nam,
Najpierw debata, nie?
to ściągamy go.
Stara jest, nie?
I jest już plik ściągnięty. Jest i teraz przenosimy go na telefon i mamy całkiem darmowy dzwoneczek. Dziękuję.